Cześć, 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 Paweł Skorb, Sportowe LoveLove. Sytuacja z koronawirusem przechodzi także na sezon żużlowy. Tutaj zawodnicy już niebawem mieli inaugurować zmagania na żużlu, natomiast sytuacja wymaga oczywiście przesunięcia całego kalendarza. Władze są, władze ligi są w o tyle korzystnej sytuacji, że sezon się jeszcze nie rozpoczął, także mogą wykorzystać również terminy rezerwowe, które zostały dopisane w kalendarzu. I trzynastego marca została podjęta decyzja, aby odwołać dwie pierwsze rundy, no i te dwie rundy wstawić właśnie w te miejsca terminów rezerwowych dla P G E Ekstraligi w dwa tysiące dwudziestym roku. Tutaj sytuacja jest taka, że runda, runda trzecia będzie tak naprawdę inauguracyjną rundą i tutaj od siedemnastego do dziewiętnastego kwietnia. Natomiast też nie jesteśmy w stanie tak naprawdę stwierdzić, czy do tego czasu Polska upora się z koronawirusem. Jeżeli nie, no to będą kolejne przesunięcia i to sprawi, że sezon żużlowy już będzie taki troszkę w tarapatach, ponieważ e, tak jak jeszcze na początku jesteśmy w stanie wygospodarować e, odpowiednie terminy dla rozegrania zaległych spotkań, tak z biegiem czasu będzie to coraz trudniejsze. Dlaczego? No otóż dlatego, że trzeba będzie wygospodarować więcej terminów właśnie na te zaległe kolejki. Na razie dwie kolejki e, zostały odwołane i w trzeciej startujemy. Zobaczymy, czy, czy tak się właśnie, czy tak się właśnie stanie, czy żużlowcy będą mogli przystąpić do rywalizacji. To też ma związek z tym, że w polskich klubach żużlowych nie tylko Polacy jeżdżą, jeżdżą także zawodnicy z zagranicy i tutaj muszą być oczywiście otwarte granice. Na ten moment są one zamknięte dla obcokrajowców, ale, ale to jest czasowe. Być może sytuacja ulegnie zmianie i sezon będzie mógł się rozpocząć tego siedemnastego, siedemnastego kwietnia. Natomiast w moim odczuciu wygląda to tak, że może być to niezwykle trudne i wtedy władze ligi staną przed no, takim zadaniem, e, zadaniem z najwyższej półki. <coughs> Trzeba będzie e, poprzestawiać już ułożony kalendarz. E, zawody były e, odpowiednio zaplanowane i teraz, teraz trzeba będzie ewentualnie wdrażać plan B, plan, plan C, plan D. Zobaczymy, czy, czy takie plany są przygotowane, a jeżeli są, to jak one e, oczywiście będą e, wyglądały. No cóż, tak jak mówię, sezon żużlowy nieco przesunięty w czasie. Startujemy siedemnastego kwietnia, kolejka siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty kwietnia. Żużel w naszym kraju to bardzo popularny sport. Na stadionach możemy spotkać wielu kibiców. No i teraz znowu pojawia się problem, ponieważ Większość ludzi na ten moment zostaje w domach. No i widowiska żużlowe bez udziału kibiców to tak jak skoki bez kibiców, czy jak piłka nożna bez kibiców lub siatkówka bez kibiców. Czyli nie ma tej odpowiedniej esencji tego sportu. Zobaczymy, jakie będą dalsze decyzje. Tak jak, tak jak mówię, sezon żużlowy nieco przesunięty w czasie. Trzymajmy kciuki, aby jak najszybciej udało się uporać z problemem koronawirusa w naszym kraju. Słuchajcie, tyle ode mnie na teraz. Na dole macie łapki w górę i łapki w dół. Liczę na to, że zostawicie łapkę w górę. Natomiast dodatkowo zachęcam Was do tego, abyście subskrybowali kanał i klikali w dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o kolejnych nowych filmach, które będę dla Was nagrywał. Tyle ode mnie na ten moment. Trzymajcie się na razie. Pozdrawiam.